Musisz nagrywać, chodź. Chodź, miej coś. Miej coś z tego. Teraz przedtem były za wysokie obroty. A teraz możesz usłyszeć.
dziewiętnastego sierpień tysiąc, przepraszam, dwa tysiące dwunastego roku, godzina siedemnasta. Wiekopomna chwila. Syrenka po dziewięciu latach została odpalona.
Bez komentarzu! Bez komentarzu! Bez, to jest wierność właśnie. I to był ten dźwięk.
To był ten dźwięk.
Ale to pierwszy raz od naszego ślubu chyba, prawda? No tak.
Nie no, raz podpalała po ślubie. Wyłącz.
Jak